Dupi mi do łeb, nagrywam na YouTube'a. Halo YouTube, pozdrawiam YouTube'a.
Mhm.
E, ja jestem Niklaus i jest ze mną Dawid, jakby co, zwany Bonkolem, Wel Bengalem, Konkolem, a mnie nazywają y, Niklaus.
Niklaus, a ja jestem Dawid. Zgadza się, wszystko potwierdzam.
I będziemy, i jest wielka premiera, historyczna, dosłownie, no jesteśmy tak na bieżąco, jesteśmy najbardziej na, no, najbardziej na bieżąco ze wszystkich, co w tą grę będą grali jesteśmy.
To są pierwsze materiały, nie ma pierwszych. Ja nie wiem, czy twórcy wiedzą, że już ta gra jest dostępna.
Oni chyba nie wiedzą, a my wiemy, także będziemy się bawić teraz super.
Mhm. Nie jest wesoło. A i będziemy survivorami, czyli tymi, którzy chcą przetrwać.
Tak.
No.
Ale jak to będzie, to zobaczymy.
No i oczywiście z racji tego, że dopiero gra wyszła, to wszystko mamy, że tak powiem, na pierwszym poziomie. Nie mamy żadnych tam umiejętności, perków, więc wszystko pójdzie z czasem.
Dokładnie.
Dawid zwany Pieronem, tak mi mówią niektórzy.
No Niklaus też momentami zwany Pieronem, także...
Och, kurde, szybciutko, szybciutko.
Mnie już pierę.
Ale ja już, ja już to, ja już to czuję. Ale ciekawy, ej, nas może wrzuci, wiesz gdzie? Na jakąś taką mapę, co my jeszcze nie widzieli.
Jakąś no... O kurde bele, łojerona, hopie.
Ja! Jak tu się gra? Ludzie, podpowiadajcie, nie wiem.
<laughs> Ludzie.
Dobra, uciekamy. Dobra, o kurde, tu są jakieś siana.
Ale fajno, hopie.
O kurde, on już tu jest. Już, mi, już go słyszę.
<gasps>
<clears throat> A, a ty?
Już też.
Dobra, ja uciek-, uciekam.
To jest park Kachla w Bytomiu.
Ej, ja jestem tu w środku.
Ja, to ty, to ja jest sam.
I tam jest piwnica, to trzeba uciekać też. Uciekaj, chodź, Niklaus.
Pacho, odpalomy.
Nie, nie, tu jest za bardzo przy piwnicy, przy piwnicy zbyt blisko, dawaj.
Ale cymus.
Bo on cię do piwnicy zaniesie raz, dwa i koniec.
Ale...
Ty, dzwony biją, ja pierdzielę.
Mm, mm.
Czekaj.
Łoje, hopie, hukło.
Chodź, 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 chodź. Tutaj, tu się zamkniemy, chodź. O kurde. Ja się chowia w środku. Ja się chowia w tym.
Wydupią.
Te, bo on goni ją, patrz, dwóch ucieka.
Nie widzę.
Ej, ja widzę go, widzę, idzie zabójca, on idzie z piłą mechaniczną jakąś. Niklaus, on cię goni?
Nie. Ja jest...
Dobra.
O kurde, ale...
To wyłazimy.
Ale jest blisko, Kajś. Ja, jest przede mną.
Niklaus.
On tam jest obok ciebie zaraz. Jerona.
Czekam, z której strony przyjdzie, wiesz? Naprawiam silnik.
Ktoś padł.
Widzę, widzę, widzę.
Czekaj, idę, idę tam do ciebie.
O kurde, coś uderzyło! Ja pierdzielę.
Ej, idzie to przeskoczyć, idzie. Gdzie, gdzieś...
Idzie do mnie. Uciekam.
<gasps>
Niklaus. Musimy, idziemy mu pomóc? Chodź.
No dobra, ja tak naokoło pójdę z lewej strony, ale on mnie goni chyba.
Nie, on tu jest po prostu blisko.
Wow! Nie, on tu jest! Walnął mnie! Nie!
Widzę, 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 spokojnie.
Nie! <laughs> Pomocy!
Uciekaj, uciekaj. Ja go ściągnę.
Kurde, barykada, nie!
A, kurde, uciekam.
Jerona!
Jednego ściągnąłem.
Dobra, ja się leczę. Ja leżę jakby co tam, gdzie on mnie zostawił. Może nie zobaczy.
A, wy, złapał mnie, złapał mnie, złapał mnie. Jaki on jest okropny, on ma taki hak. On ma, wigluje, wigluje. On w polu kukurydzy.
Ja się leczę.
On jest przy kukurydzy ze mną.
Ja pierdzielę.
Kurde. Zostaw mnie w tej kukurydzy.
<laughs> Buszujący w zbożu. O nie.
Dobra.
Czekaj, jak się uleczę, to ja cię jak wstanę, to cię próbuję zdjąć.
Ja mam... Spoko, De, on jest niewidzialny, jak on stoi w miejscu. To musicie uważać.
Co ty gadasz?
On, chyba, nie wiem, ale on stoi przy mnie i dzwony zabiły.
Dobra, jeszcze, jeszcze kawałek.
O, tu nie ma co się, kurde. Spoko, spoko. Ja mam jeszcze trochę czasu. Poszedł, nie, chodzi tutaj, łazi.
Dobra.
Dzwony biją. Ej.
O, idzie ktoś do mnie. Ale to nasz.
Dzwony biją w tym miejscu, gdzie ktoś wisi, czy co? Dobra, on poszedł sobie ode mnie, można mnie ratować.
Dobra, zaraz przyjdę. A ty wisisz, nie?
No.
Dobra, czekaj, bo mnie babka...
Przyszedł z powrotem zobaczyć.
Babka mnie podnosi.
Idzie, idzie w... Nie, teraz chodzi koło takiej drewnianej budy koło haka. Dobra, ja się teraz łapię.
Dobra, to iść tam do ciebie, czy nie?
No, tak, tak, zapraszam.
Dobra, to idziemy. Ło, a tu jest takie fajne te pole. Faktycznie.
On sobie uciekł. On sobie, ale wraca, wraca, wraca.
O nie, bo ja tu właśnie lecę do ciebie.
Musicie jolo, jak jesteście uleczeni trochę, to musicie jolo. Chyba że mnie zostawicie, no. Poszedł za kamieniem. To musicie teraz ostatnia, ostateczna akcja.
O nie!
Teraz... Dawaj, już teraz.
Kurde, babkę, babkę przyuważył.
Kurde. On robi wszystko, żeby mnie... Babka, ty musisz ostatnią akcję zrobić. Babka, dawaj. Babka, ostatnia akcja. Kurde, wszyscy, no nie.
Lecę już, lecę, lecę, dobra, już, już, pra, już.
Już teraz, Niklaus, to se mogę.
Pa, pa, już!
Nie, super, dzięki, Niklaus.
Nie! <laughs> Tak blisko było!
Dzięki, chłopie, jesteś wspaniały. Poszedłem do nieba. Dobra, to muszę was obserwować teraz.
Ja przynajmniej próbowałem pomóc.
Dobra, ale to, bo wiecie, błąd polegał na tym, że dwójka chciała mnie uratować i nikt tych silników w międzyczasie nie robił, nie? Ale to ja was będę obserwować.
No w ogóle chyba jeden jest ino zrobiony.
Dobra, jest jeden. Dobra, babka naprawia. Ten gościu też naprawia.
Ja szukam.
A ty, a ty se biegasz.
Ja szukam silnika. No bo nie znamy tej mapy, bo to jest nowa mapa.
No, to jest nowa mapa.
Tam jest odpalony.
Jakim cudem...
Ile czasu trzeba czekać? Nie, tutaj nie ma tak, że na czas. Tutaj musimy naprawić.
Wziął go! O kurde, wziął tego Silvera. Niklaus, zrób coś, <laughs> proszę, coś.
Kuźwa.
Zajmij się czymś, nie wiem.
<laughs> No nie mogę znaleźć nic. O, powiesił go.
No i wisi drugi. A on wisi, on jest zbugowany, bo wisi w powietrzu, jakby się rusza.
Dobra, jest silnik.
No i no, że ty...
W ogóle nie, nie zrobiony nic.
Um. To już możesz olać tego hopa, no dobra, no ale... On już ma połowa H P, to już nikt go nie uratuje. Tym bardziej Niklaus jest dość daleko.
Ale kurde, często nawalają te quick time'y. Co chwila. Odpalił jeden, odpalił, dobra.
Dobra, ta już uruchomiła, ja. A już nikt przy nim nie jest, można lecieć do niego. A nie, jest ten gościu, łazi, łazi.
Dobra, ja czekaj, ja robię połowa jest.
On jest, kurde, w połowie niewidzialny, ja nie wiem, jakim cudem on to robi. On ma perk jakiś specjalny, wiesz?
Już perk, przecież to wyszło dziesięć minut temu.
A nie wiem, a może on ma tak ogólnie, że ma, wiesz...
Ej, co to tak błysło? Aha, zabierają go do piekła.
On już, no on już, wiesz co, bo się zbugował. On jest zbugowany taki, że on wisiał przez jeszcze chwilę.
Pa, odpala. Pyk.
Dobra. Jest dwóch i dwa silniki zostały. Tylko ty od tego miejsca uciekaj jak najprędzej.
No uciekam, uciekam. A włazem można od momentu, jak jest jeden, nie?
Jeden i to nie na każdej mapie.
Kurde.
Chyba nie na każdej mapie jest właz, wiesz? Na niektórych.
Jeruna.
E, ile będę w to grał? Teraz tylko będę grał na Nvidii. Dobra. Odpalaj.
Nie mam co odpalać.
Idzie do dziewczyny przyszedł. Kurde, do dziewczyny, goni ją, goni ją.
Nie, niech ona się nie da porobić, bo...
On, ty, ale on jest niewidzialny, ja nie wiem, to jest jakiś specjalny... A, już wiem, o co chodzi, dobra. Więc to jest taki specjalny, ten, ten gość jest taki specjalny, to znaczy...
O kurde, on tu jest. Hmm?
Go, on jest tak w pół niewidoczny, wiesz? On ma tak jakby taki, choćby ninja jest, jak się nie rusza, bądź jak chodzi powoli.
Aha.
Natomiast jak, jak chodzi i go widzisz, to on po prostu takie dzwony biją, on ma je zawieszone chyba, mi się tak wydaje.
No. Ej, wiem, gdzie jest właz. Właz jest w środku przy szopie.
Kurde, ona jest... Ten Hardy tak średnio coś tutaj.
Ale kurde, nie ma ostatniego tego nigdzie.
No to jak ją zabiją, to wiesz, mógłbyś, ale nie wiadomo, czy... Widziałeś ten włas?
No?
To byś musiał już stać przy tym włazie może, ty, to stój, kurde, ale no nie lepiej by, bo to jest hamuwa, <laughs> lepiej by było ją uratować.
No ja nie wiem, czy to się uda.
No nie, on będzie przy niej stał na sto procent, wiesz, to jest...
Dobra, to ja idę do włazu.
No.
Bo wiem, no, on tam był w środku.
Już skitraj się tam przy tym. A to jest przykre, bo czekasz, aż ona zginie. <laughs>
No trudno.
Kurde.
Dobra, on był gdzieś tutaj.
On tam łazi przy niej, wiesz, to to by było samobójstwo, jakbyś przyszedł teraz.
Dobra, jest włas.
Ale ty byś musiał tak, <laughs> nie na chama, może w jakiejś szafce się skryj przy tym włazie, nie ma szafek jakichś?
Eee, tutaj, o.
Ja jest, no to dawaj w niej. Dobra, ta się jeszcze próbuje tutaj ten.
No i...
To jest smutne, bo ten Hardy walczy, a on...
<laughs> No takie jest, kurde, prawo dżungli.
A, a to jest przykre, ale to rozterki życiowe.
No rozterki życiowe, prawo dżungli. Niestety.
Survival i tak dalej.
No ja.
On już to powinien puścić, wiesz? Ten Hardy.
Szkoda, mówię, że tu nie ma czatu głosowego. A zwykły jest jakiś? Nie, nie ma w ogóle czatu.
Wiesz co, nie ma też.
Szkoda. Może wprowadzę kiedyś.
Dobra, ona się ten...
Selekcja naturalna, dokładnie.
Wyłaź, wyłaź już, dawaj, idź do tego włazu.
Już?
Ja, dziabło ją. Czekaj, czekaj, zaraz ci się pojawi informacja, chyba że przez właz będziesz uciekał. Aż będzie... Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
I ja jest. Dobra.
Już?
No, uciekłem.
<laughs>
<laughs>
No i kurde, porobił.
To było porobione.
Dawaj, upgrade'ujemy szybko skille i lecimy.
Dobra. No to było brutalne, ale tak trza.
Mm. Takie życie czasami jest, wiecie?
Takie życie.
Coś dostałem. Jakąś specjalność.
Bateria. Mystery box. Ja sobie wezmę mystery boxa.
Addon jakiś, inventory.
Kurde, flashlight jest za pięć tysięcy aż, to mnie nie stać.
Dobra. To ja już jestem gotów.
Już, już, już. Chwila, moment. Eee, czekaj, bladu inventory nie mam, to sobie wezmę. Tak, tak, dobra.
To by było dobre, jakby ktoś tak przemyślał dobrze.
No.
Mógłby na przykład taki właz zrobić... Mm, że wiesz, na przykład mógłby sobie...
Kurde, nie chcę coś mnie teraz do gry dołączyć.
Kurde, myślałem, że mam coś tutaj, o.
Daję join a lobby i cały czas jest, jest failed to join a game.
No to cały czas próbujmy join lobby.
O, teraz łączy. Głupie trochę, że tu nie ma przeglądarki takiej zwykłej. Czy my są?
Mm.
Ja, są my.
Jesteśmy?
Ja. Dobra.
Dobra.
Dobra. Zaproś go do grupy. Nie, no nie, nie, o to chodzi. Nie da się grupy robić, wiecie? Moi drodzy.
Trzeba by było mieć by wszystkich, nie? Żeby zagrać razem.
No. Tu, tu, tu.
Czemu nie mogę itemu sobie wybrać? Aha, bo to są dodatki do, a, do latarki, kurde. Głupio. Bo nie mam latarki, a mam do niej dodatki. Offering. E, są ubranka jakieś? O ja, są. Wąsatego sobie wezmę. Takiego o. Mm. Tatuśka. Ej, czemu nas...
Tatusiek wąsaty?
Ja nie łączył z... Aha, bo jeszcze jeden musi się zrobić gotowy.
Ready, no ja.
A, no.
Ready Bengal już.
Ready, steady, go. Pa, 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 pa. Ciekawe, czy będzie zaś ta sama mapa, czy może jakaś inna. A ile w sumie jest map? Cztery? Chyba... Chyba coś takiego. Uuu!
Dobra. U, jakaś krowa tu jest.
Uuu! To jest masarnia.
No. Dobra, uciekamy stąd.
Dobra.
Kurde. To będzie jeszcze inny. A bo to jest... Nie, to była podobna mapa, tylko...
Aha. A no faktycznie.
Naprawiają wszyscy w jednym miejscu.
Dobra, to ja pomogę. Aha, tutaj już ino... Nie, idzie pomóc jeszcze na trzeciego.
Skrzynkę mam jakąś.
Ło, jak to szybko idzie.
No, żeby nie ktoś nie spieprzył, nie?
Kurde. Zdupczyłem ja. No.
Mm, to już on wie, gdzie jesteście. Dobra, latarkę mam.
Kurde, on gdzieś tu jest. <gasps> Ło, pieronie!
Co się dzieje, Niklaus?
O, goni mnie.
Dobra.
Dobra, ja się do tej masarni wróciłem, schowałem.
<laughs> Zaplecze McDonalda mówią.
<laughs> No może być. A jest dużo fest fajnie do schowania się szafek w środku.
Tylko że ciebie, jak ktoś jest ogarnięty, to wie, że tutaj jesteś, nie?
Dobra, ja naprawiam.
Dobra, widzę cię chyba.
Oj!
Niklaus, uciekaj stąd, kurde mol.
Ja pierdzielę, ja myślałem, że to tym.
No nie, no ale że się przestraszył.
<laughs> Bo jeszcze było bicie wcześniej serca.
Ktoś leży. Nie wiem, ja bym mu pomógł jeszcze póki jeden.
Ktoś wisi.
Tylko ty by, ktoś by musiał naprawiać, wiesz?
Dobra, to gdzie jest generator?
No chodź za mną, idziesz za mną cały czas?
No idę, idę.
Dawaj, idziemy do niego.
O kurde.
Piłę odpalił. Widzisz go?
Nie.
Idę za drzewami.
On, myślę, stoi pod nim tam. Albo obok. Ja, łazi tam. Na wprost.
Widzę go. Niklaus, chodź, chodź do mnie.
No.
Zrobimy tak.
Czekaj, ja idę pomału, żeby mnie...
Ja go będę odciągał.
No.
Ja go oślepię.
A ten co? <laughs> Ten na dwa baty. O kurde. Ściąg go, dobra.
Dobra, jedziemy. <laughs> Na dwa baty żeśmy go oświetlili. On nic nie widział chyba, wiesz?
Ja się chowię do szafki.
Dobra, ja tutaj naprawiam.
Dobra, nie goni mnie.
Trzeba naprawić.
O kurde.
Kurde, piłę. Jak lata z tą piłą.
Szatanista. Dobra, my tu prawie już odpalili.
Kurde, wlazłem pod niego. Ty, ale on ma i piłę, i młotek. To jest dziwne. Dobra, będę wiglował.
Kurde, my tu uciekli. A tu on musi tu łazić jakoś blisko.
Ale on ma bardzo dużo haków tutaj.
Ej, fest serce wali. A on cię niesie tutaj.
No.
Kurde, ja tu jestem obok jakby co. Niech on, niech, niech on odejdzie, to ja cię uratuję.
Ciekawe, po co on ma tą piłę? On mo...
Tylko żeby odszedł.
Bo nie wygląda, jakby chciał odejść.
Mm, kampi tu.
Co za dziad.
No to nic, musicie iść naprawiać. Naprawiajcie, no to co, co ja poradzę? No taki kurde tego.
Ej, może pójdzie do tamtego teraz.
Nie, co ty, to jest kamper.
Ale obok was jest generator w ogóle, o to chodzi.
W takiej kamperze to wiesz, to... To, to nie, nie, przy takim kamperze po prostu musi, muszą uruchamiać silniki, nic innego nie zrobimy. To jest kamper. Ja będę jeszcze walczył, ale to, to jest kamper, no on, przy takim trzeba go porobić w ten sposób, że reszta drużyny uruchamia.
Ja go spróbuję od, odciągnąć. Bo on jest przy tym, przy was jest generator. To nawet podejść nie można.
No ale widzisz, i znowu cała drużyna próbuje tutaj.
Dalej on tam jest obok ciebie?
No jest tutaj gościu lata w ogóle.
Kurde, no i nie idzie tam podejść.
<laughs> Jezu, ale jaki kamper, ty!
Dobra, tu jest drugi, to ja będę naprawiał.
To trzeba, to trzeba go po prostu porobić inaczej, no.
Ej, ale skąd ludzie już mają latarki, jak to kurde wyszło przed chwilą?
Dobra, ja jeszcze wezmę trochę czasu. Trochę czasu jeszcze wezmę, dobra, okej. No ale w tym momencie to z trzy silniki już powinny być uruchomione, wiesz.
No ja jestem w połowie. Dawid poszł do piekła.
No.
No, gibko!
Tego, kurde, znalazł gościa rannego. Zaraz go położy na ziemię.
Kurwa. Dobra, everything's alright.
On nie patrzy teraz na was, bo on goni swojego, on w ogóle was ma gdzieś.
Ale to zmaściłem. Dobra, jest.
Przyszedł ten ranny koło ciebie.
Ło! No.
<laughs> Nie, nie, porobiony.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Przez o... Blisko to nawet przez okno nie próbuj, tylko le lewo, prawo, lewo, prawo.
Czekaj, za ojtka. Nie! Tutaj nie ma wyjścia!
Ale żeś się tu walła, to jak świnia na ubój.
Łojerona! O nie!
Na lewo, prawo, lewo, prawo, żeby on nie trafił.
O! Ugh.
A D, A D, dawaj, dawaj, teraz wigluj. Ale to jest chyba blisko hak.
Ach, kurde no. Ej, ściąg mnie!
Ściągnął cię. No i położył się. I on teraz jak go powiesi, to koniec. Patrz. Chyba, bo on już wisiał, czy nie wisiał?
Nie wiem.
Czekaj, ja muszę spojrzeć na ciebie.
To to już jest... Kurde, to to już jest ostatni oprócz mnie?
Ta.
Ja pier...
No on będzie znowu przy nim kampił. To musisz po prostu, wiesz... Musiałbyś to samo zrobić. <laughs> Uruchom to do końca. Uruchom to do końca i musiałbyś... Nie wiem co.
Czekać, aż ostatni zdechnie i znaleźć włas.
To idź, nie, no idź do niego, nie rób tak. Idź mu spróbuj pomóc.
Ale nie, nie wi-, aha, on tam jest. Ale on... Jeruna, jest ranny.
Aha, on ma piłę, dzięki której drewno ścina, te takie bariery, no.
Przecina, no.
Idź do niego. O nie, no czekaj, czy on... On będzie chciał walczyć z tymi szpikulcami? Ta.
Dobra.
Aha, widzę, że ciebie to zainteresowało bardzo, że on wisi. Próbuj mu pomagać, Niklaus, nie bądź taki.
Czekaj, no końcówa już jest.
Ale to zobacz, ile on ma życia.
Ile ma życia?
Lewa na dole.
Dobra, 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 dobra. Dobra.
Musisz po prostu zaryzykować, podejść i ten... A, i dupa, dobra. Teraz to już...
Już po nim! On to jeszcze tam jest.
Ja, już poddał się. Nawet nie chciał chyba, żebyś mu pomagał.
Uff. Czy tu idzie przejść?
No teraz albo włas, albo ten.
Idzie.
Nie wiadomo, gdzie ten włas.
Albo ostatni silnik. Ja nie...
Albo... A nie wiadomo, gdzie jest włas w ogóle.
Hmm. No nie.
I on idzie do ciebie. Nie, on poszedł sobie gdzie indziej. Tej kukurydzy musiałbyś się położyć, kurde.
Jak mnie zlagowało na moment. Ej, tu jest ostatni silnik.
On już chodzi tak trochę.
Ej, jest apteczka.
Ulecz się, bo wtedy on cię od razu nie położy. No masz quick time eventy, to uważaj.
Cio.
To ja bym już uciekał, bo on idzie do ciebie.
Ej, idzie do mnie? A widzi mnie czy nie?
Tak, kurde.
Widzi mnie.
Kurde. Niklaus, życzę ci powodzenia.
No dzięki. <laughs>
Uciekaj.
Manipulacja.
No i pod hak akurat tak mógł przyjść.
No czekaj, zes. Wszystko jest...
O, włas był obok! Włas był obok!
Był?
Włas był obok!
Kaj!
Tak!
Yy!
Niklaus, kurde, ale był obok włas.
A, nie widziałem go.
Ja cię. To tu był, no ja. Po prawej było, przez okno jak żeś. A, to już teraz. Tu, widzisz po prawej.
Ej, faktycznie. <laughs>
Ja pierdzielę. Ale byś to wygrał. Tak blisko, a tak to już teraz jest koniec. Eee.
Nie wierzę.
Zakończam odcinek na YouTube'a. Moi drodzy, powiem tak.
Pozdrawiam.
To była wielka premiera. Tragicznie zakończona, jedno zwycięstwo, jedne nie. Dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górę.